Cześć, witajcie na kanale Kolba TV. Ja jestem Morden, jest dzisiaj ze mną Ania.
Cześć wszystkim!
Ania jest u nas nowa, powitajcie ją gorąco w komentarzach, a my jesteśmy na Stadionie Śląskim. 10. Bieg dla Słonia.
Atmosfera jest naprawdę gorąca, coraz więcej osób przybywa na stadion. Jeżeli ktoś z Was nie mógł dzisiaj tutaj być, a bardzo chciał, postaramy się jak najwięcej pokazać z tego wieczoru.
Lecimy.
Cześć, jesteśmy teraz na strefie chilloutu z Feniksem. Jak widać, bardzo dużo ludzi i zawodników, i osób towarzyszących im. Leżaki są okupowane, chyba bardzo wygodne i miękkie. Dodatkowo jest stanowisko z przekąskami i z kawą, więc klimat jak najbardziej super.
Tutaj mamy przekąski, wołowinę i dwa konkursy latarkowe. A tu mamy najjaśniejszy punkt na stadionie. Jak tam forma? W porządku? Pierwszy raz, czy już? To życzymy powodzenia.
Na serio?
No, jak tam forma?
Nie ma formy, po prostu bieg dla zabawy.
Nie ma formy? Mówisz, że będzie forma się budować w trakcie biegu.
Tak. A formę będę ją podtrzymywał po.
Aha. Pierwszy raz?
Nie, drugi.
Drugi. Jak było wcześniej?
Fajnie, tylko szkoda, że nie było takiego gremialnego startu, że było to przez tą pandemię ograniczone rozłożone na fale.
Dzięki, powodzenia.
Dziękuję.
Jesteśmy właśnie przy stanowisku z latarkami Fenix, a tuż obok stanowisko z konkursem.
Cześć Ania.
Cześć.
Ania jest z naszego działu graficznego. Jak śledziliście nasze social media, to biegała, reklamowała Bieg Słonia i też oczywiście w nim startuje.
Tak jest.
Jak forma?
Jest dobra na razie.
Jest dobra? <laughs> Na szczęście w tym biegu nie ma zwycięzców, tylko cel jest po prostu, żeby upamiętnić słonia, więc czas nie jest tak ważny.
No myślę, że będzie dobrze. Zobaczymy. Nie wiem, czy będziemy się widzieć po biegu. Mam nadzieję, że dobiegnę i że będzie wszystko ok.
Powodzenia.
Dzięki.
Marcin Rudzki, pomysłodawca i współorganizator Biegu dla Słonia.
Czym jest Bieg dla Słonia i dlaczego w ogóle taka impreza powstała?
Bieg dla Słonia to impreza memoriałowa upamiętniająca tragicznie zmarłego himalaistę Artura Hajzera. Artur zginął w 2013 roku na Gasherbrumie i miesiąc później wymyśliliśmy z ekipą, że stworzymy wydarzenie, które będzie przypominać, upamiętniać jego postać. Padło szybko na to, że musi to być bieg, bo bieg jest najłatwiejszą formą, jeśli chodzi tak naprawdę o zebranie ludzi.
I że będzie to bieg nocny. Dlaczego nocny? Bo alpiniści swoje spotkanie z górą, ze ścianą, którą chcą pokonać, bardzo często zaczynają późno w nocy lub nad ranem. Wychodzą o drugiej, o trzeciej nad ranem i wspinają się, korzystając oczywiście z tych czołówek, a więc to jest taki symbol. A dodatkowo to światło czołówek tutaj na tych parkowych alejkach jest takim światłem, które chcemy przesłać Arturowi, jest taką pozytywną energią, którą chcemy wysłać do wszystkich. No i cały ten park, który świeci, Park Śląski, dzięki uczestnikom Biegu dla Słonia jest, no myślę, taką najlepszą wizytówką tego biegu i tego wydarzenia. To jest po prostu pozytywna energia.
Brawo, brawo, uważajcie na siebie na trasie. Puchar sobie nie ruszy. Powodzenia. Na podbiegu pamiętajcie, odwróćcie się do tyłu. Na biegu podobna sytuacja. Widok, jaki będziecie mieć, no chwyta po prostu za serce. Pamiętajcie też, że na rowerach nie przejeżdżamy przez nieckę stadionu. Rowery prowadzimy. Brawo, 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 brawo! Uśmiechać się, pomagać sobie, cieszyć się tym, że znowu jesteśmy razem, znowu mogliśmy się spotkać. I znowu po raz kolejny biegniemy dla Słonia. Brawo, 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 brawo! Widzimy się tutaj za, myślę, że z większością około 35 do 40 minut. Ci najszybsi, no pewnie nas zaskoczą i pojawią się tutaj poniżej 30 minut.
Dawaj, chłopie, dawaj! Wielkie brawa. Pół godzinki mu to zajęło. Nawet nie całe, podejrzewam, że jakieś 29, 30, 34. Wielkie brawa.
Jak się czujesz?
Drugi zawodnik i trzeci na mecie.
Dobrze, ale męcząca trasa.
Był jakiś kryzys?
Nie, tylko dobre momenty.
Panowie, wy do końca tak cisnęliście? Bo widzę, że udało ci się jeszcze panu tutaj odskoczyć trochę na tych ostatnich metrach.
Tak, troszkę się udało, ale utrzymywałem dystans. Panowie prowadzili.
Nie byłeś zagrożony.
Tego nie powiedziałem.
Dobra, jeszcze jedna kwestia, jak na trasie.
Trasa, miejscami było bardzo ciemno, a miejscami było sporo ludzi i świateł. Bardzo fajna, bardzo fajna.
Widziałeś te nasze ekipy na trasie, byli, bo ja od razu ich będę weryfikował.
Byli, wszyscy byli.
No to już możemy pogratulować. Pierwszy zawodnik na mecie biegu dla Słonia. Wielkie brawo!
Kolejny bieg Słonia za nami, a jak Ci się podobało?
Było mega dużo emocji, super rywalizacja, bardzo zdrowa przede wszystkim, bo tak naprawdę tutaj nie było zwycięzcy. Każdy, kto pobiegł, był tak naprawdę zwycięzcą. Bardzo mi się podobało.
Mi się też podobało, jak stałem przy mecie i widziałem te osoby, które faktycznie walczyły ze sobą, już biegały czasem ostatkiem sił, było widać tą radość na ich twarzach i zmęczenie, wszyscy byli zmęczeni, weseli.
I zmęczenie.
Myślę, że my też jesteśmy zadowoleni, cała firma, że tutaj byliśmy i mam nadzieję, że za rok też się tutaj pojawimy. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, przywalcie w dzwona, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Pamiętajcie, że jesteśmy na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Odwiedzajcie nas.
Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Cześć!